Siemanko widzowie, witam was w kolejnym filmie! Siemanko, to ja Gabi. Ja, co? Dzisiaj z Gabi jesteśmy bardziej tak świątecznie ubrani, tak jak zakończyliśmy chyba odcinek tydzień temu, przygotowanie do Wielkanocy. I chcemy wam pokazać, jak pięknie się ustawiliśmy na tym fotelu. I moim zdaniem to bosko wygląda. Moim też. Zobaczcie. Tak tutaj. O, te jajeczka będziemy przerabiali, myślę, że w taki łańcuch, ale nie wiem jeszcze. Tutaj mamy takie jedno jajko pokolorowane. Takie większe jeszcze robiliśmy, nie wiem, gdzie ono jest. No właśnie. I w ogóle nie wiem, czy wiecie, ale jutro jest Wielkanoc! Tak, Wielkanoc, no właśnie, a potem lany poniedziałek, najlepszy dzień! Gabi kocha lany poniedziałek. No, a wiecie, co poza tym jeszcze mamy? A no, Gabi, leć i pokaż. Ok, ale jeszcze zanim, to pokaż widzom, jak pięknie siedzisz w koszyku razem z dwoma jajkami. Tak cisnąć. I proszę, ta, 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 kurczak w koszyku tu czeka, ta, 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 ta. Bosko, Gabi, teraz przynieś te jajka. Masz. O, dzięki, Gabi, dużo ich. Wiem. Gabi, ty to kupywałaś i nie wiem, czy trochę nie przesadziłaś. Patrzcie, widzowie, pełny słoiczek jajek. I to taki króliczkowy słoiczek. Poczekajcie, bo jest chyba nas tyłem. No właśnie. Pełny jajek. Gabi, a mogę trochę jajek z tego słoika wyciągnąć do naszego baranka, którego kupiliśmy, ale już wam wczoraj, już wam tydzień temu nie pokazywaliśmy go. To co, Gabi? Mogę trochę przesunąć do niego? No jasne, przerzuć. Patrzcie, baranek taki smutny, sam, a tu taki słoik jajek. Nie no, to tak nie może wyglądać. Bierzemy jajka i przerzucamy dla baranka. Gabi, bo jutro jest Wielkanoc, a dzisiaj jest Wielka Sobota, to chodź.
Musimy upiec ciasto, sałatkę i się w ogóle przygotować do tej Wielkanocy. Okej, no idę, idę. Tylko ja ściągnę ten wianuszek. Okej, bo nie chcę, żeby mi się pobrudził. To chodź, Gabi, idziemy do kuchni, bo zrobimy babeczki i babkę. Masę do foremek już nalaliśmy i teraz trzeba je tylko włożyć do pieca, by wyszły przepyszne babeczki. Lampo, ja mam takie duże. Aha, a ja mam za to takie małe sporo. Lampo, Lampo, nie rozśpieszaj się, połowa jest moja. No wiem, wiem.
Szczycie jestem już, chodzę od rana, w uśmiech ubrana, taki mam mood. Kolejna zmiana, ja to dżęziara, choć taka sama, to mam nowy look.
Okej, babeczki się już upiekły i wyglądają tak. A tutaj mamy jeszcze koszyczek wielkanocny. Ładny. Baranek tam w środku siedzi. Tak?
Chodzę od rana, w uśmiech ubrana, taki mam mood.
Teraz razem z Gabi, co? Będziemy malowali jajka mazakami. Teraz namalujemy na jajku znaczek YouTube'a.
Mam pewność siebie, to praca nie dar. Oni mi piszą, że ja to mam fart. Przeżyłam tsunami, hejtu tyle fal. Nie mogłam więcej już dać z siebie. Ja wiem najlepiej, na co mnie stać. Jak gwiazda na niebie. Świecę, jestem jak drogowskaz.
Teraz zobaczycie wszystkie nasze jajka pomalowane. No.
Kiedyś przebrana za Miley. Gram trasy i nic mnie nie martwi. Mam życie jak Barbie, młodość jak z bajki. Za plecami ludzi do walki. Myśli szaleją jak poczta mailowa. Wyrzucam content jak słowa z ust. Nie patrzę wstecz, patrzę w dół. No bo na szczycie jestem już. Dzisiaj nie czuję się sama. Pod stopami mam cały świat. Żyję jak Hannah Montana. Pasji przyjaciół i dobry vibe. Teraz
Pisanki namalowane i idziemy święcić koszyczek. To nasz koszyczek wielkanocny. Nia. Ładny?
telefon, bo dumna jest mama. Czekam, aż znajdę swój balans. Jestem dżęziara i będę to miała.
A jak?
Oświęciliśmy już koszyczek.
I idziemy spać, bo jest już późno. Widzimy się jutro, bo jutro jest Wielkanoc, ale się cieszę! No, ja też się mega cieszę. Gabi, co tam mi tam wymachujesz? Widzicie to, widzowie, jak ona wymachuje mi przed tą kamerą? Ła! Wstaje nowy dzień. Wielkanoc dziś jest. Mega się cieszę, dzisiaj jest Wielkanoc. Idę obudzić Gabi. Idziemy do kościoła i potem jemy śniadanie wielkanocne i na końcu coś, co Gabi kocha, czyli szukanie jajek, szukanie prezentów. Siemanko, wróciliśmy właśnie z kościoła i teraz do śniadania siadamy i będziemy, wiecie, co będziemy robić? Po prostu jestem tak szczęśliwa. Szukać jajek! Ła! Teraz siadamy do śniadania wielkanocnego i idziemy szukać prezentów. Śniadanko było pyszne, ale teraz nie o tym, tylko idziemy szukać jajek. Jestem po prostu mega szczęśliwa. Prezenty, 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 prezenty. Głównie po to jadłam śniadanie, żeby dostać prezenty, ale tam, nieważne. Idziemy już, Lampo, po te prezenty? Tak, Gabi, już idziemy. Chodź, idziemy szukać. No to, kochani, szukamy, okej. Idę. Ej, te kwiatki jakoś dziwnie są ułożone. Zaraz, czy coś tam jest? Kinder Country! Jak Lampo poszedł w tamtą stronę, to ja pójdę tu. Coś za telewizorem może jest. O, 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 Kinder Joy jest, ale fajnie. Będziemy otwierać Lampo. Ja będę, bo to jest mój. He. Gabi może zrobi kawę, a nie no, przecież tego teraz nie robimy. Ej, co to jest? Makarona Kinder Country. Ale coś mi się wydaje, że to nie koniec w tej kuchni. O matko, ten domek mi tu przeszkadza. Odłożę go. O! Kolejne Kinder Country. Fajnie, dla mnie i dla Gabi będzie po jednym. A kto tu leży w moim łóżku? Idź tu! <gasps> Lampo znalazłam! Ła! Matko, jaka ty ciężkie dziecko! Ale super! O, ejo, w koszu jest! Matko, ten zajączek chciał wyrzucić takie dobre ciastka, ale szkoda, pyszne, będziemy z Gabi jeść. Do domku weszłam, bo jakaś ta szafa dziwnie otwarta. Co tu jest? O, kolejny Kinder Joy! Jak super! Dobra, dam jednego Lampo. E? Lampo, jeszcze tutaj coś jest! Znalazłam, pa, jakie fajne! Lampo, pa, jaka duża paka, co to jest w środku? Haribosy! O, Marta coś znalazła, patrz, Gabi! Patrz, Kinder Joya znalazł piesek. A za zasłonami sprawdzałeś? O, co to? Głośnik! O, co Gabi, łupy znalezione? No znalezione, znalezione, Lampo.
A tak w ogóle to zobaczcie, ile zajączek nam przyniósł rzeczy. Patrzcie, jak dużo. Ja się z tego powodu mega cieszę. Ja też. Gabi, mi się podoba ta część rzeczy, bo są takie pieskowe, słodziutkie. No co ty, Lampo? Mi się bardziej podoba ta, bo jest głośnik. Mocno gra muzyka! Mega mi się podoba ten głośnik, który dostałam. Teraz otwieramy.
Bluetooth mode.
Okej, to będę śpiewać. 3, 2, 1, go! A, la, da, la, da, da, da. A, da, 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 da. Wow, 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 wow. Co, co, co? Jestem Gabi i mówię wam. Co, co, co? Umiem się bawić i bardzo to lubię. O, więcej wam nie zdradzę. No co wy myślicie? Czekajcie z tym, aż będą moje urodziny. Czyli 13 kwietnia. A moje 19 czerwca. Gabi, a tak przy okazji to ja sprawdziłem ostatnio w kalendarzu, że w 2012 roku, czyli wtedy, kiedy my się z Gabi urodziliśmy, to 13 kwietnia wypadał w piątek, ale piątek to był wtedy 13. Gabi, trochę się ciebie boję. A nasza operatorka ma 12 kwietnia. O, dzięki Lampo, że pamiętałeś. Spaka. No, ale tak nam szybko Wielkanoc minęła, że to jest po prostu szok, aż się łapie za głowę tą małą łapką. No, już jest sam wieczór. Wiem, Gabi. Tak szybko to minęło, że to szok. No, szok. To chodź, Gabi, spać. Ok. Już idę do łóżeczka. Widzimy się rano. Jest śmigus dyngus i prima aprilis. Naraz to wypada, trochę dziwnie. Dobra, to ja idę. Gabi, cicho, jest noc. No już idę spać, spokojnie, Lampo. Śmigus dyngus! A, woda, woda, Gabi! Co? Psik? Jestem cały mokry, moje łóżko też. Jak mogłaś? Także po prostu chciałam, tak mogłam. Mogłam, bo mogłam. Nie zakazałeś mi. No teraz ci zakazuję takiego czegoś robienia. Nie możesz mi zakazać, mam swoje prawa. O, Gabi!
Dobra, wyskakuj z tego łóżka, bo cię całego obleję, a chyba chcesz się ze mną lać. Jasne! Prima aprilis, wskakuj do łóżka. Będę cały czas się sama lała, a nie myśl, że ci dam jakoś ten... Dawaj ten pistolet! No, Lampo! No co, Gabi? No chciałam cię sama lać. A, Gabi! A masz, Gabi! Psik, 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 psik! A masz, Lampo! Psik, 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 psik! Co ty zrobiłaś? A co ty zrobiłeś? Poczekaj, Gabi, dostałam jakiegoś SMS-a. Gabi, mam mega smutną wiadomość. Jaką? Taką, że mamy już zakończyć nagrywać. To jest ostatni odcinek na kanał, już nie będziemy nagrywać. Co? Lampo, ja chcę być sławna! Czemu? Nie będę się jakichś ludzi słuchać. Będę nagrywać, bo chcę, Lampo. Czemu? <laughs> Prima Aprilis! Wbiliśmy ze sobą i lecimy po milion! Może najpierw po 1000, a potem po milion, a potem po 10 milionów. Gabi, nie rozpędzaj się tak. No co? Ale Gabi, teraz już kończymy ten odcinek. Był Prima Aprilis, była Wielkanoc, było szukanie jajek, był lany dyngus. Co jeszcze? No nic. Kiedy następne święta? Następne świętowanie będzie twoich urodzin. Fajnie! Dobra, to do następnego, widzowie. Pa!